Cześć, z tej strony Jan Kieliński, witajcie na kanale Dirt It More. Właśnie skończyliśmy jazdę w Kalnicy. Zapraszamy Was na odcinek z jednego z najfajniejszych bikeparków w Europie. Jesteśmy na parkingu, jest poniedziałek, wokół nie ma żadnych samochodów, a to dlatego, że dzisiaj bikepark jest oficjalnie zamknięty. Ale mamy takiego farta, że nasz ziomal Tomas Zejda ma klucze od wyciągu, odpali wyciąg i pojeździmy. Hi Tomas!
Hey buddy, welcome in Kalnica Bike Park. I got a key, let's go for the ride.
Na górę wjeżdżamy wyciągiem orczykowym, czyli rozwiązanie, które w Polsce jest zabronione. Jak widać, Słowacy potrafią wykorzystać taką infrastrukturę. Ogólnie nie jest trudno, ale warto zabezpieczyć swoją sztycę, szczególnie jeżeli mamy regulowaną. Tomas, ile jest tras? Nowych.
Uh, osiem.
Osiem! Bardzo dobrze, dobry polski. Fun Enduro, Pump Enduro, jedziemy pod tamten las. Ogólnie Kalnica raczej jest przeznaczona dla osób, które skaczą i chcą skakać więcej i wyżej i dalej, ale mamy dwie traski, Fun Enduro, Pump Enduro. Obie traski mają troszeczkę powyżej sześciuset metrów, czyli bardzo krótkie, ale też bardzo, bardzo lightowe. Myślę, że na poziomie między zieloną a niebieską trasą. Lubię te rozgrzewkowe przejazdy, takie na spokojnie. Dorośli mężczyźni. Na trasie znajdziemy praktycznie tylko falki i zakręty. Trasa jest oczywiście bardzo gładka, ale może być szybka. Jeżeli rozpędzimy się naprawdę za bardzo, to możemy trafić na takie falki, których nie będziemy mogli normalnie stłumić i po prostu jeżeli nie potrafimy skakać, to najzwyczajniej nas wystrzeli w kosmos. Te wszystkie tabliczki oznaczają trasy. To znaczy, że tyle ile jest tabliczek, tyle jest tras w tym malutkim wyciągu. To jest naprawdę niesamowite. A co jest najlepsze, większość z tych tras jest naprawdę super.
Wyciągaj, wyciągaj.
No, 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 mamy to. Mamy to. Lucek, jak się wjeżdżało wyciągiem na rowerze?
Super, moim zdaniem najlepszy wyciąg, jakim jechałem na razie.
Patrz, jeszcze odpowiada pełnymi zdaniami. S P Race, czyli słowacki puchar race. Jak już się dobrze rozgrzejemy na Fun Enduro i Pump Enduro, to można skoczyć na S P Race. To jedna z moich ulubionych tras w Kalnicy. Dość szybka i najeżona hopkami. Nie są może one jakoś szczególnie duże, ale są na pewno połączone w dobry rytm. Czyli jeżeli skaczemy jedną, drugą, trzecią, to musimy każdą hopę polecieć w miarę nieźle, żeby cały czas utrzymać się w rytmie. Jeżeli coś przegapimy, za mocno przelecimy, to może nam dalej nie udać się fajnie to polecieć. Jak widzicie, niektóre przeskoki są gapami, czyli nie są stolikami, trzeba je przeskoczyć albo powoli objechać bokiem. Na koniec mamy jeszcze jeden takiego gapa w dół, e, i zaraz dojedziemy do takiego ostatniego, konkretnego hipa. To by było na tyle, ja bardzo lubię tą trasę.
No niestety, przyszedł deszczyk. I ogólnie z Kalnicą jest tak, że po deszczu jest bardzo słabo, więc mam nadzieję, że popada naprawdę krótko i dalej pojeździmy. Bo to, że teraz są tak równe, gładkie i mają fajne wybicie i lądowania, spowodowane jest przez to, że wszędzie jest glinka. Tylko że glinka po wodzie zachowuje się jak, jak na kazurce. Tak jest Piotrek na kazurce po deszczu.
Ślisko.
Właśnie nie da się jeździć.
Bardzo ślisko.
W dwóch trzecich wyciągu możemy się wypiąć i pojechać na Alina. I mamy teraz dwie opcje. Albo starego małego Alina, albo zupełnie nowego Alina. Najpierw sobie sprawdźmy, jak wygląda stary Align. Mały Align to dosyć prosta trasa, mamy kilka przeskoków, mamy niby takie małe gapy, ale tak naprawdę przeciwstoki są na tyle bezpieczne, że jakbyśmy zahaczyli, to nic się nie dzieje. Zresztą ciężko zahaczyć, bo hopy raczej mają duży zapas prędkości i spokojnie, łatwo wszystko można dolecieć. Każdy, kto skacze na poziomie troszeczkę ponad podstawowym, powinien bez problemu sobie dać radę z tą trasą. I naprawdę jest ona bardzo intuicyjna. Już za pierwszym razem spokojnie można zaliczyć całą linię. Jak widzicie, bez żadnych problemów, te przeskoki nie są naprawdę duże, jest zapas prędkości. Na koniec jeszcze dwa trzy zakręty, kilkanaście, kilkadziesiąt sekund i cała trasa już za nami.
Go, go Power Rangers.
Duży Align to już zupełnie inna bajka. To jest dosyć świeża trasa, mało intuicyjna. Pierwsze hopy są zdecydowanie za krótkie, mamy ogromny zapas prędkości, trzeba hamować i tłumić. Potem mamy naprawdę konkretne przeloty i też pierwszy bardzo łatwo przelecieć za daleko, za to na kolejnym już trzeba się skupić, żeby mieć odpowiednią prędkość, bo można zahaczyć. Jak już się troszeczkę wjeździmy, to hopy naprawdę są przyjemne, ale nie jest to tak intuicyjna trasa jak mały Align. Chwilę popadało, możemy wracać na trasę, ale nie będziemy jechać na otwartych alignach, na których byliśmy, ale pojedziemy do lasu, bo w lesie też mam kilka fajnych trasek, a po deszczu to myślę, że tam nawet ziemia się nie zwilżyła. Lecą chłopaki, proszę bardzo. Celowczyki. O, o, o. Patrz, jaki enduracz nie poleciał. No dobra, ale ogólnie to jest nowa wersja.
Big Vito.
Taka dużo, dużo większa niż poprzednia i jest naprawdę bardzo fajna, z lekkim zapasem. O proszę, Tomasz Zejda. Hmm. Ogólnie to nie jest trasa dla początkujących. Tak jak uważałem, że kiedyś można przyjechać do Kalnicy, nauczyć się skakać, to uważam, że tutaj można przyjechać, jak się już umie skakać.
Dawaj Piotrek, każdy ma w życiu swój Monteverest. Jeszcze trochę. Piotrek podchodzi tam. No to proszę, jest wejście normalne pod górę. Ale Piotrek nie idzie na skróty. To znaczy na skróty, ale trudniejsze. Jesteśmy na step-upie, tym takim chyba najbardziej znanym z Kalnicy. Zaraz obok dropa. No jak widzicie stąd, to naprawdę jest kawał wlotu na górę. I to jest miejsce, gdzie dirt jumperzy mogą pokazać paletę swoich umiejętności. Tomas, będzie tail whip?
Brun, brun. Yes.
Yes.
If you wanna see it.
I wanna. Korzystając z sytuacji, że jesteśmy przy step-upie, możemy zasięgnąć opinii eksperta na temat bike parku. Piotrek, jak tam ci bike park podoba?
Bardzo fajny, ale nie pod rower trailowy.
A pod jaki?
No taki większy, ze sto pięćdziesiąt sto sześćdziesiąt skoku, super. A trzydzieści za mało.
Ale tak, ale tak strasznie smutno mówisz.
No. Bo już tyle razy dobiłem wszystko, że już...
Bez dobicia nie ma życia.
Piotrek, if you wanna have fun, choose this bike next time.
<laughs>
one sixty,
I know.
To
I know.
perfect.
jest Enduro Slope.
Yes,
Proszę bardzo,
Enduro slope.
Slopeduro hybrid.
dwadzieścia, dwadzieścia dziewięć cali. A tutaj pełna enduróweczka, ale tu proszę, singielek zrobiony.
Single ca-, cables for the bar spins.
O, prowadzenie. Dobra, i pyk, teli, pu.
Look at this, man. A lot of fun in one package.
Yeah! W Kalnicy jest dużo fajnych przeszkód i trochę takich dziwnych. Na przykład to jest przeszkoda dziwna, że tutaj sobie jedziesz, jedziesz, jedziesz i na końcu nie ma dropa. Tylko trzeba skakać tutaj w bok. Nie wiem, no dla mnie to bez sensu. Na pewno to lądowanie nie jest miękkie, ale dalej są fajne dropy. Duży drop oczywiście też zaliczony, z czego duży drop nie jest czymś szczególnie przyjemnym, ponieważ dobicie po dużym dropie jest naprawdę konkretne. Zresztą możecie zobaczyć, jak mocno mnie kompresuje na lądowaniu. No dobra, Kalnica jest jednak tak fajna, że nie da się w jeden dzień nagrać odcinka o Kalnicy i pojeździć, więc jesteśmy tutaj znowu. Tym razem jest inna troszkę ekipa. Troszkę sobie polataliśmy i powiemy o tym, o czym jeszcze nie powiedziałem, czyli na przykład o tym, że można wypić zimnego radlerka.
Dobra, zaraz ci jadę.
Mówiąc o bike parku, trzeba zawsze powiedzieć o zapleczu hotelowym. Tutaj zaplecze hotelowe jest dosyć ubogie. Proszę chłopaki już, jak tam, ile gwiazdek byś dał, Andrzej?
C trzy i pół.
Mamy wysuwanego grilla.
W porywach do czterech.
Ogólnie to, co jest fajne w Kalnicy, to można przyjechać z namiotem, rozbić go i nikt ci nic nie powie. Nikt wam nic nie powiedział.
Nie, nie. Nawet zajebaliśmy ławki też spoko.
Tylko lis przychodzi. W Kalnicy też znajdziemy pump track. Ja w ogóle nie rozumiem, bo to są pump tracki w bike parkach, bo to trochę bez sensu. Ale tu znajdziemy pump track asfaltowy i to nie jeden, tylko dwa. I ogarnijcie, co tu się dzieje.
Mamy dual, ogromny pump track z hopeczkami. I jeszcze więcej hopeczek, jeszcze więcej hopeczek, a tam dalej mamy resi. Niestety teraz jest nieczynne, nie napompowane, ale zobaczcie, jest ogromne, to jest ogromne lądowanie. A teraz zobaczcie, gdzie jest wybicie, w jakiej odległości od lądowania. Może tego tak bardzo nie widać, ale to jest bite osiem metrów, wybicie siedemdziesiąt stopni do góry, trzymetrowa ściana i ogromny step up resi. Ja to chyba bałem się na tym resi w ogóle skoczyć. Hardcore, to ogólnie fantazja Czechów jest. To, co zobaczyliście na filmie, to nie są ciągle wszystkie trasy, które są w bike parku. Mamy jedną traskę jeszcze takiego troszkę cięższego enduro. Mamy trasę Big Airline. Tam są ogromne jumpy, ogromne szarki, ale aktualnie ta trasa nie za bardzo działa po deszczach. Poza tym nawet jakby działała, to w tym momencie jest dosyć dziwnie zbudowana. Myślę, że będzie przerabiana. Naprawdę to miejsce jest niesamowite i ciężko porównać do jakiegokolwiek innego bike parku. Myślę, że ja najbardziej tutaj cenię taki ogólny luz, ogólny luz Słowaków, luz Czechów. Zresztą czasem mówię Czesi, czasem Słowacy, dlatego, bo ten bike park powstaje przy współpracy jednych i drugich riderów i ekip, które budują. Dlatego myślę, wygląda to tak, jak to wygląda i niestety myślę, że takie miejsce u nas w Polsce nigdy nie powstanie, bo tu mają dużo mniej regulacji związanych właśnie z takim bike parkiem i dlatego możemy liczyć na tak duży luz przy budowaniu w ogóle. No dla mnie jest to niewiarygodne, żeby powstało coś takiego w Polsce. Jako ciekawostkę wam powiem jeszcze takie story, że byliśmy kiedyś w jednym z czeskich bike parków. Jeździmy, jeździmy, po czym podchodzi do nas ziomek z obsługi i mówi: chłopaki, jesteście ostatni, to jest kluczyk. Jeżeli by kogoś ściągnęło, to wyłączcie, a my wpadniemy za godzinkę.
Bardzo dobre.